Dwudziesta ósma edycja Targów Edukacyjnych organizowanych przez Departament Edukacji i Nauki Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu przyciągnęła w dniach ósmego dziesiątego marca do siedziby M T P tłumy odwiedzających. Jak co roku można było zapoznać się z ofertą szkół każdego szczebla, począwszy od przedszkoli aż po szkoły wyższe. Swoją działalność przybliżyły także ośrodki doskonalenia nauczycieli i centra edukacyjne wspierające kształcenie dualne i szkolnictwo zawodowe. W programie przewidziano konferencje, szkolenia, panele dyskusyjne, webinaria skierowane do nauczycieli, uczniów i rodziców.
W tym roku obchodzimy też dwudziestolecie obecności Polski w Unii Europejskiej, stąd też te nasze stylizacje, one są, jakby dotyczą krajów unijnych. Tutaj się dzieje bardzo dużo rzeczy edukacyjnych, mnóstwo oczywiście ofert dla dzieci i młodzieży związanych ze szkołą i ponadpodstawową, i ponadśrednią. Natomiast też oczywiście towarzyszą nam jak zawsze, jak od wielu, wielu lat, różnego rodzaju wykłady, różnego rodzaju warsztaty dla nauczycieli, dla osób, które współpracują z młodzieżą, dotyczące tych wyzwań, jakie przed nami czekają i jakie właściwie w tej edukacji bardzo mocno zmieniają edukację od lat.
Nazwaliśmy tegoroczne targi e, hasłowo moc i edukacja. Pokazujemy, że w edukacji jest moc, że w edukacji e, czerpie się siłę, oprócz tego, że zdobywa się wiedzę, ale też buduje się poczucie własnej wartości, samooceny, ma się taką gotowość do zmiany, do pozyskiwania nowych umiejętności, do takich umiejętności pozyskiwania informacji, tworzenia informacji. I to wszystko pokazujemy, ale pokazujemy też nasze zawody. Pokazujemy nasze zawody medyczne i kołomedyczne w działaniu, a więc masujemy, e, kremujemy, e, pracujemy jako fizjoterapeuci, czyli masujemy tych, którzy długo pracują przy biurku, ale też dziewczyny pięknie wykonują pracę z florystyki. Nawet się pojawiają, pojawiła się drukarka trzy D. Oprócz tego oczywiście zawsze prowadzimy akcję charytatywną. W tym roku jest to dziecko Mikołaj po udarze. Zbieramy na niego na pełną rehabilitację, która wynosi dwadzieścia sześć tysięcy. Mamy już ponad dwadzieścia tysięcy, więc jesteśmy dumni. Pokazujemy naszą edukację, ale też od dwóch lat promujemy talenty dzieci. Dlatego na tej scenie jest głośno, bo pokazujemy artystów, którzy w szkołach często ćwiczą, tańczą, recytują, uczą się podkładów tanecznych, nie mają tego gdzie pokazać, więc oni, dla nich to jest takie wyjście w duży świat. Więc mamy tutaj występy od Akademii Muzycznej, po zespoły szkół ponadpodstawowych, szkół podstawowych. To jest też naszym sukcesem, to to, że od trzech lat zapraszamy wszystkich dyrektorów ośrodków doskonalenia nauczycieli z Polski. Są dzisiaj z nami od wczoraj Mamy dla nich konferencje, seminaria, wymieniamy się doświadczeniami, dobrymi praktykami i również zapraszamy dyrektorów bibliotek pedagogicznych z całego kraju. Pokazujemy nasze dwa kluczowe projekty, a więc Cyfrowa Szkoła Wielkopolska dwa tysiące trzydzieści, Green Studio, największe poznańskie, które jest obok, zbudowane obok dużej sali, ale we wszystkich naszych tutaj punktach, na każdym, tak powiem, narożniku znajduje się małe Green Studio z Leszna, z Konina, z Piły i z Kalisza i tam też dzieją się różne aktywności.
Zainteresowani mogli dodatkowo wziąć udział w różnego rodzaju atrakcjach, licznych konkursach i grach.
Opracowaliśmy w tym roku grę targową, właśnie, która w głównej części jest poświęcona Unii Europejskiej. Jest też gra Zawodowa Moc, która jest aplikacyjna. Mamy taką specjalną fotobudkę, gdzie można tańczyć i robić sobie zdjęcia w ruchu. I to też jest bardzo ciekawe i bardzo się cieszy dużą popularnością. Można wejść do Green Studia i nagrać swój własny wywiad. Mamy też karaoke, mamy też Koło Fortuny, mamy też liczne konkursy na stoiskach bibliotek pedagogicznych, czyli bardzo, bardzo, bardzo dużo się dzieje.
Na targach nie zabrakło przedstawicieli konińskich placówek. Wśród wystawców znaleźli się między innymi Wielkopolskie Samorządowe Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Koninie.
Prowadzimy nabór na kierunki medyczne, czyli tutaj terapeuta zajęciowy, opiekun medyczny, asystent osoby niepełnosprawnej, również społeczny technik usług kosmetycznych. Mamy również nowy, będziemy tutaj kierunek uruchamiać od, od września, jest to podolog. Nie wymieniłam tu jeszcze takich kierunków, które cieszą się dużą popularnością. Technik masażysta, technik elektroradiolog, technik sterylizacji medycznej. Zainteresowaniem duży cieszy się opiekunka w żłobku lub klubie dziecięcym, ale też prowadzimy kursy takie dokształcające, doskonalące, przede wszystkim skierowane dla naszych słuchaczy, tak żeby mogli podnosić swoje umiejętności, swoje kwalifikacje, które wykraczają poza podstawę programową.
Przemiany transformacyjne wymagają od szkolnictwa dostosowania ofert kształcenia do zapotrzebowania na rynku pracy. Wśród obecnych trendów zawodowych znajduje się podolog oraz higienistka stomatologiczna.
Wielkopolska bardzo mocno monitoruje rynek pracy. Monitorujemy zawody deficytowe, zawody w równowadze i te nadmiarowe. I co roku wypuszczamy taki informator, który też oczywiście dzieciom i młodzieży i rodzicom może podpowiedzieć, ale też oferta naszych szkół jest dostosowywana. My jesteśmy w stanie bardzo szybko, szczególnie w naszych szkołach prowadzonych przez samorząd województwa wielkopolskiego, bardzo szybko jesteśmy w stanie dostosować potrzebę kształcenia właśnie do nowego zawodu, choćby zawód podologa, który się pojawił i właściwie każde nasze centrum kształcenia zawodowego i ustawicznego ten zawód wprowadza u siebie i ma dostosowane nowoczesne pracownie.
To, co zdążyliśmy zauważyć, to jest fakt, że ewidentnie jest przesunięcie w kierunku form kształcenia wieczorowego, czyli stacjonarnego obecnie i e, zaocznego, tak? Czyli te formy weekendowe takie. Natomiast większość zawodów medycznych niestety my możemy kształcić tylko i wyłącznie, tak jak przepisy pozwalają, w trybie dziennym, ewentualnie w trybie stacjonarnym. Także tutaj jakby popyt na, na kierunki dzienne jest z roku na rok coraz mniejszy, a przybywa nam chętnych na, do kształcenia stacjonarnego i zaocznego.
Krótkie szkolenie mycia zębów przeprowadził Marcin Gębowicz, uczeń W S C K Z I U w Koninie, zachęcając do zapisywania się na szkolenia i kursy.
Jeżeli chodzi o najmłodszych, metoda najprostsza, Fonesa, czyli ruchy okrężne. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, bardzo dużym błędem jest to, że myjemy zęby szorując przód, tył. Wtedy raz, że wycieramy szkliwo, dwa, brud, osad wcieramy jeszcze w zęby. Najlepiej, jeżeli nie ma problemów z przyzębiem, metoda rola, czyli wymiatanie od dziąsła w stronę, w stronę korony.
Podczas imprezy prezentowała się Fundacja Rozwoju Edukacji, która w całej Polsce posiada regionalne punkty informacyjne. Jeden z nich działa przy Konińskim Centrum Wsparcia Rzemiosła, Kształcenia Dualnego i Zawodowego.
E, dokładnie nazywa się to Regionalny Punkt Informacyjny. Jest to jedna z naszych inicjatyw e, fundacyjnych. No, jak najbardziej. Współpraca jest bardzo aktywna i dzięki nimi, dzięki nim znajdujemy się właśnie na targach edukacyjnych w Poznaniu. Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji jest narodową agencją programu Erasmus Plus i Europejskiego Korpusu Solidarności. Działamy już trzydzieści lat i wszyscy znają Erasmusa. <laughs> Wszyscy znają Erasmusa, ale poza Erasmusem i E K S-em zarządzamy też wieloma programami i inicjatywami międzynarodowych, edukacyjnych. No i działamy ku lepszej edukacji, ku demokracji i współpracy międzynarodowej.
Jak tutaj już jest mowa o Erasmusie, warto podkreślić, że Erasmus nie jest dedykowany jedynie studentom, ale również, no właśnie komu?
Erasmus dzieli się na sześć sektorów. E, oczywiście najbardziej znanym jest Erasmus szkolnictwa wyższego, ale mamy oczywiście edukację szkolną, e, edukację zawodową, e, Erasmus Sport. Zapraszamy, kluby sportowe jak najbardziej i wszystkich innych związanych ze sportem. No i co bardzo cieszy też, osoby dorosłe, instytucje na przykład trzeciego, uniwersytetów trzeciego wieku mogą korzystać z dofinansowania w Erasmusie Plusie. W Poznaniu pierwszy raz, E, Jesteśmy zachwyceni i cieszymy się, że docieramy z naszą informacją do uczniów, nauczycieli e, i dyrektorów szkół. E, Cieszy nas, że jest dużo też e, szkół e, zawodowych, branżowych.
Uczestnicy targów edukacyjnych mieli okazję obejrzeć i posłuchać młodych artystów z Wielkopolski. Na scenie wystąpił między innymi zespół Kombo pod batutą Szymona Wieczorkiewicza z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Koninie.